Polska Służba Zdrowia jest w bardzo trudnej sytuacji. Gołdapski szpital również nie najlepiej ciągnie. O tym, w jakiej sytuacji jest nasz gołdapski szpital, porozmawiamy dziś z panem starostą Andrzejem Ciołkiem. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam.
Panie starosto, jakie jest zadłużenie w tej chwili naszego gołdapskiego szpitala?
W istocie, jeżeli chodzi o sytuację finansową szpitala, nie jest on zadowalający i to trzeba sobie jasno powiedzieć. Na chwilę obecną jest to ponad dziesięć milionów złotych, z czego ponad pięć milionów to kredyt długoterminowy.
Jakie kroki podjął, podjął powiat, żeby poprawić ten stan? Z tego, co wiemy, został złożony wniosek o restrukturyzację szpitala. Na jakim on jest w tej chwili etapie rozpatrywania jest tego wniosku?
Tak króciutko, historycznie muszę się odnieść do tego, że plan, który obejmuje szpital, to funkcjonuje pod nazwą Wsparcia Jednostek Samorządu Terytorialnego w działaniach stabilizujących system ochrony zdrowia. I należy również przypomnieć, że w grudniu dwa tysiące dziewiątego roku Rada Powiatu podjęła uchwałę w sprawie przyjęcia programu reorganizacji w systemie ochrony zdrowia na terenie obszaru, na obszarze powiatu gołdapskiego i został złożony taki wniosek do oceny do Banku Gospodarstwa Krajowego. Tenże bank, zgodnie z uchwałą Rady Ministrów, po weryfikacji naszego wniosku przekazał go do Narodowego Funduszu Ochrony Zdrowia w Warszawie i w chwili obecnej trwają prace nad uzupełnieniem tego wniosku i jeszcze w przyszłym tygodniu takie uzupełnienie zostanie przesłane do Narodowego Funduszu Zdrowia, po czym zostanie wydana opinia przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Ta opinia ponownie trafi do B G K i na podstawie tych dokumentów B G K wyda swoją opinię. Przy otrzymaniu tych dwóch opinii dopiero wystąpimy do wojewody o objęcie programem rządowym naszego szpitala. To z kolei umożliwi nam, czy da nam szansę pozyskania dotacji umożliwiającą spłatę znacznej części zadłużenia oraz inwestycje w postaci czy to modernizacji, czy dosprzętowienia tego szpitala.
A kiedy możemy już się spodziewać takiej ostatecznej decyzji, czy otrzymamy tą dotację, czy jednak wojewoda uzna, że, że nie, ministerstwo uzna, że nie?
Mam nadzieję, że przy pozytywnych opiniach zarówno N F Z-u, jak i Banku Gospodarstwa Krajowego wojewoda wyda nam pozytywną opinię na tego typu działania.
Jeżeli chodzi o termin, to bardzo trudno jest to w chwili obecnej doprecyzować, bo jest to procedowane na wysokości N F Z-u, tak jak powiedziałem, po czym wraca do B G K, znowu będzie procedowane, a tam szereg czy wielu urzędników będzie go poddawało różnego, różnego rodzaju ocenom. A więc tutaj precyzyjne wskazanie terminu jest bardzo trudne. Powiem tylko tyle, że bardzo nam zależy na czasie, bo do dwudziestego sierpnia taki wniosek do wojewody musimy złożyć. Inaczej pozbawiamy się takiej szansy.
Jak będzie wyglądał szpital po restrukturyzacji, jeśli do niej dojdzie? Czy to będzie nadal samodzielny publiczny zakład opieki zdrowotnej, czy to już będzie miało inną zupełnie formę?
Ten program przewiduje w konsekwencji swojej inną formę dla tego szpitala, a więc powołanie spółki z o o ze stuprocentowym udziałem powiatu. Będzie to miało taką formułę prawną.
Czy fakt, że to będzie spółka z o o, zmieni coś w finansowaniu usług tego szpitala? Mam na myśli, czy pacjenci będą musieli może płacić za te wizyty, czy to będzie w dotychczasowej formie, będzie za darmo?
Będzie to na dotychczasowej formie jako bezpłatna formuła ochrony zdrowia naszych pacjentów, pacjentów szpitala powiatu gołdapskiego.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy Państwu.